Cześć, tu Marta, dzień dobry. Dzisiaj chciałam Was zabrać na spacer po tej części ogrodu, bo wygląda obłędnie. Kwitną czosnki, kwitną byliny, kocimiętki, szałwie. Jest po prostu niesamowita ilość koloru, także zapraszam Was dzisiaj, opowiem, jakie tutaj rośliny rosną i pokażę Wam testy sprzętu, który robiliśmy przez ostatnie 2 tygodnie. Zapraszam. Słuchajcie, wokół mnie aż wszystko bzyczy, bo pszczoły i trzmiele tutaj po prostu są tak szczęśliwe, że mogą w tym fiolecie się poruszać. One kochają wszystko, i kocimiętki, i kochają czosnki, i też kochają szałwie. Także teraz to jest dla nich najlepszy czas, jaki może być. My za sekundkę tutaj wrócimy, ja powiem Wam dokładnie, jakie rośliny rosną, powiem, co rosło wcześniej, co rośnie po nich, bo często o to pytacie. A teraz przejdziemy się na trawnik, pokażę Wam sprzęt, który testowaliśmy przez ostatnie 2 tygodnie, ale to jest brat sprzętu, który jest z nami już parę dobrych lat. Chodźcie. O robocie koszącym, czule zwanym Heniem, który zajmuje się tym trawnikiem u nas od lat, opowiadałam Wam już w poprzednim wideo. A od 2 tygodni testujemy jego dużo bardziej nowoczesnego brata, który nazywa się NERA, ale model jest ten sam, bo tutaj mamy 405X, a tu mamy 405XE, ale NERA. On różni się paroma rzeczami, ale jedna jest dla mnie kluczowa. Nowa wersja jest bez kabla, bo stara wersja ma po prostu wkopany wokół trawnika kabel, dzięki temu wie, gdzie jechać. Ale jeżeli poznacie mnie, Martę, to zrozumiecie, że Marta <laughs> uwielbia zmieniać kształt trawnika, bardzo lubi przycinać brzegi trawnika i bardzo lubi robić wertykulację, nawet czasami 2 razy w roku. Tutaj możecie zobaczyć, jak to jest w moim ogrodzie. Ja sobie wiecznie coś poszerzam, coś zmniejszam, jakiś kształt nie do końca mi pasuje, chcę to usprawnić. Nie dlatego, że zrobiłam kiedyś źle, ale może dlatego, że ja się zmieniam i wraz ze mną zmieniają się moje pomysły na mój ogród, więc szukam też sprzętów, które będą z moim szaleństwem szły w parze i wydaje mi się, że właśnie bezkablowy robot będzie dużo, dużo lepiej ze mną grał. W przypadku tego nowego robota, kiedy wymyślę sobie, że chcę coś zmienić, to nie trzeba fizycznie kabla wykopać. On może być oczywiście pod ziemią, może być położony na ziemi, ale tak czy inaczej trzeba go odczepić i przesunąć. A tutaj po prostu przejeżdżamy jeszcze raz, rysujemy sobie naszą wirtualną mapę i robot wie dokładnie, gdzie ma jeździć. To, co będę tutaj robić, pokażę Wam, kiedy zostanie skończone, ale jeszcze zamawiam płyty. Mam tutaj oba roboty obok siebie, bo chciałam Wam pokazać, jak one obok siebie wyglądają. To jest Henio, czyli 405X, ale ja znam go jako Henia, a to jest NERA. NERA na razie po prostu nazywa się Nerą, czyli 405XE NERA.
Zanim czym one się różnią, to może w ogóle powiem Wam, co mają z sobą wspólnego i co uważam, że jest genialne w robotach, bo nie wiedziałam do czasu, aż robotów sobie nie zamontowałam. Wydawało mi się, że wiedziałam, jak montowałam roboty, co będzie fajne w ich posiadaniu, ale to, co pierwsze zauważyłam, trawnik zawsze był dokładnie tej samej wysokości. One jeżdżą codziennie, cichutko, wy robicie swoje, one robią swoje. W ogóle ich nie słychać, naprawdę trzeba się wsłuchać, żeby usłyszeć, że działają. Więc nie ma tego problemu, że przeszkadzamy naszym sąsiadom. Na przykład w niedzielę one też sobie jeżdżą i nikt tego nie słyszy. Ja nawet chodząc po ogrodzie czasami słyszę takie trk, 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 to wiem, że gdzieś tam któryś cichaczem robi swoją brudną robotę. Ponieważ trawa jest koszona codziennie, ona się niesamowicie zagęszcza. Zupełnie inaczej układają się źdźbła trawy. Jak chodzicie, to jest prawie jakbyście chodzili po poduszkach takich trawnika. Do tego, ponieważ nie zbieramy wszystkich źdźbeł trawy, tylko codziennie te nasze roboty kosząc zrzucają takie malucieńkie ścinki trawy, to delikatnie użyźniają nasz trawnik i tak jakby cały czas dostają odrobinę azotu, co powoduje, że dużo rzadziej musimy trawnik nawozić. A jakie różnice zauważyłam pomiędzy nimi? Cięcie brzegów trawnika. Ten model NERA ma technologię Edge Cut, czyli ma specjalny nóż do docinania brzegów trawnika. On może dojechać nawet do murka i dociąć Wam bardzo ładnie ten brzeg. Specyficznie tak się kręci, kiedy to robi, także to jest ogromna różnica i uważam, że ogromny plus, bo kto nie lubi mieć dobrze dociętych brzegów trawnika? Kto ogląda ten kanał, wie, że ja na tym punkcie mam lekką obsesję i lekkiego, lekkiego chyzia. Jest jedna ogromna różnica pomiędzy dwoma robotami. Henio jeździ w sposób chaotyczny, co nie jest złe, bo uważam, że jeżdżenie w sposób chaotyczny różnie wygina nam źdźbła trawy i to dobrze wpływa na to, jak ona się krzewi, ale czasami marzymy o tym, żeby, gdzie tak jak normalnie kosiarką się jeździ, mamy na przykład pasy, albo mamy taką szachownicę, albo mamy w trójkąty i tutaj możecie sobie wybrać, jaki styl tego koszenia Wam jest najbliższy tego dnia Waszemu sercu. Możecie sobie wybrać, że tak ma być skoszone. Także uważam, że to jest świetny patent. NERA, jak możecie zobaczyć, ma dużo bardziej taką sportową, muskularną sylwetkę od mojego Henia, ale to chyba dlatego, że jest w stanie pokonać nachylenie nawet 30%, więc jak ktoś z Was ma taki trawnik, to musi być wzgórze, bo ja wiem, jak my na rowerze jeździmy, 30% to jest porządne nachylenie. To ten zawodnik sobie z tym poradzi. Dla tych z Was, którzy planują zakup, na pewno wartościową informacją będzie to, że możecie sobie stworzyć strefy różne, czyli w jednej może być wyżej koszona trawa, niżej koszona trawa. Jeżeli wysiejecie w jakimś fragmencie trawy i nie będziecie chcieli, żeby robot tam wjeżdżał, też możecie sobie to zaznaczyć. Także możecie pod siebie i wszystko z aplikacji w telefonie, nie musicie nawet do niego podchodzić, wbijacie sobie, jak to ma wyglądać. Wydaje mi się, że to jest bardzo wygodne i dużo mniej takie, wiecie, mechaniczne do wykonania.
Słuchajcie, NERA rusza do pracy. Właśnie to mi się podoba w tych robotach, że my mamy czas na robienie innych rzeczy. Wcale nie musimy się lenić. Ja mogę dla Was nagrywać wideo albo coś fajnego posadzić, a trawnik w tym czasie zawsze idealnie skoszony. Chodźcie. Zaczniemy sobie tutaj, słuchajcie, w tym szałwiowym zakątku. Nie wszystkie szałwie jeszcze kwitną i oczywiście nie kwitną jeszcze lawendy, ale możecie zobaczyć już, jak intensywny jest kolor szałwi April Night. Jedna z moich ulubionych szałwi, jak nie ulubiona, chyba jednak ulubiona. Pięknie kwitnie i nawet można dojść do 4 kwitnień w ciągu roku, jeżeli zakwitnie nam szybko i bardzo regularnie ją ścinamy niemalże do zera. Także to jest taka szałwia, na którą zawsze można liczyć i zobaczcie, jak wszystko się tutaj rusza i ile to dodaje koloru. Rabaty tutaj, jak możecie zobaczyć, aktualnie są zdominowane przez dwie rośliny. Są to szałwie i są to czosnki ozdobne. Tutaj prawie wszystkie czosnki to czosnki Globemaster, moja ulubiona odmiana. Część z nich ma mniejsze lub większe główki, dlatego że są roślinami, które są o różnym czasie w tym ogrodzie, co oznacza, że część z nich w ogrodzie może być nawet kilkanaście lat, a część na przykład 2 lata. Im roślina młodsza i cebula większa, tym większy kwiat. Później, jeżeli nie będzie wykopywana, to będzie taka sytuacja, że tych cebul przybyszowych będzie kilka, te kwiaty będą blisko siebie, ale będą mniejsze. Jeżeli zależy Wam na jak największych kwiatach, to warto byłoby po kwitnieniu w środku lata te cebule wykopać, przesuszyć i jesienią posadzić ponownie, tak żeby miały dużą przestrzeń wokół siebie. To spowoduje, że będziemy mieć większe kwiaty, ale też możemy te czosnki rozsadzać. Może ja w tym roku w końcu to zrobię, bo deklaruję Wam się na kanale od czasu, jak kanał istnieje, że w końcu to zrobię i nigdy jakoś na to nie ma czasu, bo latem po prostu gdzieś jedziemy. Wiecie, mam ochotę odpoczywać, a nie wykopywać rośliny, ale może w tym roku się to uda. Podział irysów i wykopanie czosnków to są dwie rzeczy do wpisania na listę. Bardzo często, kiedy pokazuję Wam rabatę, przychodzą pytania, ale co rośnie tutaj później albo co rośnie tutaj wcześniej. Wiosną tutaj można zobaczyć czasami tulipany, jeżeli mam ochotę je uprawiać, albo krokusy, a potem już nam rosną te wszystkie byliny, wychodzą nam róże, szałwie czy lawendy. Natomiast kiedy czosnki skończą, one zostaną wycięte aż do samej ziemi, a tutaj wtedy przejmie wszystko szał róż moich ukochanych. One będą dla nas kwitły. Już możecie zobaczyć, że róże są niemalże w rozkwicie, co dzieje się od kilku lat. Wcześniej było tak, że czosnki kwitły nam tak jak teraz mniej więcej, czyli powiedzmy końcówka maja, początek czerwca, ale róże kwitły nam na koniec czerwca. A ostatnio wszystko się pomieszało i bardzo często te kwitnienia się zazębiają, co nie do końca jest zgodne z moją koncepcją, którą na początku opracowałam, bo zupełnie inaczej wyglądała u nas ta sukcesja kwitnienia roślin w latach poprzednich. Słuchajcie, patrzę na te moje pszczoły i zastanawiam się, czy dla pszczół lepsza jest kocimiętka, czy czosnki, czy szałwie, bo widać, że na wszystkich po prostu aż się roi. Tutaj chciałam Wam pokazać takie połączenie czosnków Globemaster, które nigdy nie były wykopywane i to są najstarsze czosnki, jakie posiadam. To są te czosnki, z którymi zaczęłam 18, nie, 17 lat temu w moim ogrodzie, naprawdę, tylko one były raz przesadzone po paru latach tutaj. I tutaj mam te rośliny połączone z wieczornikiem damskim, z irysami, o które zawsze pytacie, jaka to jest odmiana i ja nie mam zielonego pojęcia, bo kupiłam ją po prostu bezodmianowo. Piękna jest, naprawdę świetnie mi się udało, bo nie było kwiatów, było napisane irys niebieski i jest naprawdę rewelacyjny. I do tego mamy oczywiście szałwię, mamy też czyściec humelo, który tutaj zakwitnie za jakiś czas. No i oczywiście pomiędzy też wiją nam się róże, które potem powinny przejąć to, jak będzie kwitnienie wyglądało. A teraz chciałam Wam jeszcze pokazać takie połączenie, które chyba było jednym z najpopularniejszych w moim ogrodzie. Tutaj mamy łubiny, które dopiero zaczynają kwitnąć, ale to jest bardzo interesujący kwiat, który ma taki specyficzny kształt. Potem są czosnki, następnie mamy irysy, mamy kosaćce syberyjskie i mamy jeszcze do tego naparstnicę. Także mamy bardzo dużo ciekawych szpiczastych kształtów, trochę kulek i do tego mamy taką zmiękczającą kocimiętkę, a pomiędzy są jeszcze floksy, które będą kwitły nam w późniejszej części sezonu. Tłem dla całości jest róża Rose de Tolbiac, która to róża, posadziłam ją kiedyś tak sobie gdzieś z boku. Ona rosła przy innych różach i tak sobie tak siedziała, <laughs> siedziała, nie pokazywała się, aż któregoś roku rozrosła się i teraz, słuchajcie, zdominowała całą ściankę. Reszta róż jest jakaś taka bardziej rachityczna i kiepsko im idzie, a ta po prostu przejęła. Tak czasami bywa. Niektóre rośliny nas zaskakują. Słuchajcie, staram się nie przeszkadzać pszczołom, ale trochę ta rabata też jest moja, więc zawsze tutaj lubię wejść i tak trochę zanurzyć też nos w te zapachy, bo na przykład irysy mają przepiękny, taki delikatny, miodowy zapach i lubię sobie tutaj tak krążyć. Tak samo róże, jak już zaczynają rozkwitać, na przykład Rose de Tolbiac ma bardzo delikatny zapach starych róż, ja go bardzo lubię, bo kojarzy mi się po prostu z moją babcią. Ona miała właśnie takie róże o takim słodkim zapachu, bo też są róże o zapachu herbacianym, wiecie jak to jest z różami, dużo tych zapachów tam może być i to jest po prostu niesamowite, jak się tak człowiek zacznie zanurzać nos, że każda jest inna. A jeszcze jak nam się pomiesza to wszystko z zapachem łubinu, z zapachem irysu, z zapachem wieczornika damskiego, to nagle tworzymy taką własną mieszankę naszego ogrodu, to jak on pachnie i to jest po prostu niesamowite. Słuchajcie, nie ma dla mnie przyjemniejszej rzeczy niż przyjść tutaj i oglądać codziennie, co zakwitło, co się rusza, jak kolory grają ze sobą, czy ten fiolet pasuje do tamtego, czy ten róż go fajnie podbija, czy zieleń wygląda zdrowo, czy ilość różnego rodzaju szkodników jest już szkodliwa, czy jeszcze znośna, bo ja uważam, że w ogrodzie trochę szkodników, trochę chorób to naprawdę nic złego. To jest trochę tak jak z nami. Jeżeli mamy delikatnie się źle czujemy, to nie należy od razu dawać lekarstwa i ja tak samo podchodzę do mojego ogrodu. Jak już naprawdę dzieje się coś złego, to wtedy tak. Ale nie przesadzajmy. Parę mszyc na różach, lekka plamistość to nic strasznego, da się z tym żyć. A najważniejsze jest to, jak wszyscy, ja, pszczoły, ptaki, dobrze się tutaj bawimy.
Dajcie mi znać, czy wykorzystujecie część z tych roślin na swoich rabatach. Może któreś ujęły Was dzisiaj wasze ogrodowe serce, poczuliście, że tak chcę mieć właśnie tę roślinę. Jeżeli tak, to napiszcie, którą, a może któraś zupełnie do Was nie przemówiła i chcecie trochę takiego, wiecie, passive aggressive wpuścić, że w ogóle fuj, to też proszę, ulżyjcie sobie, czasami lepiej emocji nie trzymać w sobie. Ja natomiast wszystkie moje rośliny bardzo tutaj lubię. Jedna roślina natomiast wzbudza moje lekko agresywne zachowania, to mój czerwony mak, który co roku wyrywam i co roku odrasta dokładnie na środku tej rabaty. No nie pasuje mi zupełnie, ale naprawdę podziwiam go za to, że walczy o swoje, chociaż jest tak totalnie inny od tego wszystkiego, co tutaj rośnie. Słuchajcie, ja dzisiaj też wrzucam Wam link do robota, którego Wam dzisiaj pokazywałam. Może ktoś będzie zainteresowany, zajrzyjcie. A jeżeli dzisiejsze wideo Wam się podobało, zostawcie oczywiście kciuki w górę, nie zapomnijcie o zasubskrybowaniu kanału, wciśnięciu dzwonka, a my widzimy się już w kolejnym. Do zobaczenia.